To jest lizak i to jest anarchia. Ten oto item jest wart, nawet nie pokazuję ile, ale będzie trzeba go kupić. Przy okazji um, tak, jesteśmy na awku. Chwila, co ja z awka dostanę? Za minutę coś dostaniemy i tak. Przeglądając serca dziesięć, przeglądając rynek, zauważyłem, w ogóle ciekawa sprawa, skąd mam takie itemy, to mój drugi dzień. Otóż zespałniłem się od razu na anarchii i to mi dosłownie, możecie nie uwierzyć, ale spadło z nieba, że szedłem sobie i te itemy leżały na ziemi. Nie wiem, czemu ktoś tego nie zabrał, może dlatego, że był lepszy. Miał o wiele lepsze itemy, ale resztę mam w Ender Chestie. Yy, ukośnik Ender Chest. Pytanie, czy ta komenda zadziała. Ender Chest. Nie, nie mam. I tu gdzieś jest Ender Chest? Jest. To tak. To jest reszta rzeczy, które tu mamy. I to, co mnie ciekawi, to bardzo ten miecz. O, diamenta dostałem. To się nazywa klasa. Słuchajcie, ja ogólnie odkładam sobie za te takie potrzebniejsze itemki. Niepotrzebniejsze, potrzebniejsze, no, do skrzynki. Niektóre z nich sprzedaję. To wiadomo. Po ile takie golden apy? Mogę sprzedać pięć ka, dwa ka. No to grubo bardzo, ale podziękuję, nie ma, nie będę tego. Chociaż takie odłamki shulkera to ile? Po ile takie mogą chodzić? Zobacz. Cały shulker z dirtem. Trochę przesadzona cena. Tutaj shulker taki. My szukamy ogólnie tyle tu jest tych ksiąg. To może do endu się udamy.
Może. Lizak. Sami widzicie, lizak jest strasznie drogi. Księga regeneracji, smiling. Diamentowe buty za czternaście ka? Ej, to ja mogę sprzedać jeszcze drożej. Anarchiczne serce. Króle... Kyr... Króliczy miecz. Tani. Te królicze miecze może nie są zbyt potężne. Voucher na V I P a. Anarchiczny secik. No nie widzę nigdzie tych odłamków, ale pewnie gdzieś tu ktoś sprzedaje. O! Smoczy zwap. Smoczy za pełnię kresu. O, też Antek jakiś to sprzedaje. Bałwanek. Czemu tak fajni zazwyczaj są tacy drodzy? Jajo smoka. Ktoś podpisał pisankę jajo smoka. Trochę to śmieszne, no. Czy ktoś by to kupił? Nie sądzę. Pytanie, bo ja nie mam zbyt wielu pieniędzy, dlatego ja się doszukuję trzcina. Za jeden K nie stać mnie. Dwie księgi. Też strasznie drogie. Kolejny smoczy miecz. Taka sama droga cena. Prezent świąteczny. Wiecie, dopiero zaczynam z anarchią, ale czuję, że to będzie całkiem ciekawy biznes. Można by spróbować strapać graczy. Też nie wiem, czy jestem na to gotowy. No dobra, no tak. Musiałem przerwać teleportację. No nie. Myślałem, że przerwę teleportację. Ogólnie to na razie mieszkam w wielkim lawakaście. Ciekawe, co jest na jego szczycie. Bo ja tam jeszcze nie byłem. Wolałbym się nie wspinać, no ale cóż. Kto wie, może tam są jakieś lepsze ity.
Nie, tam kompletnie nic. Tak naprawdę. No.